Jest, jest, naprawdę.
Jest pięknie, jest pięknie.
Dziękujemy wam za obecność, dziękujemy wam za to, że śledzicie nas, oglądacie wszystkich twórców, którzy tutaj są. Piękna sprawa, piękna!
A słuchajcie, my nie jesteśmy tutaj sami, jesteśmy całym domem ekipy. Proszę, Marta, Mikser, Krzyku, chodźcie do nas! O, Mikser!
Zapraszamy, zapraszamy wszystkich twórców, wbijajcie!
Wszystkich twórców, chodźcie, jeśli jest jakiś twórca, zapraszamy na scenę, chodźmy, chodźmy!
Chodźcie wszyscy! Zapraszamy twórców!
Chodźcie do nas!
Oficjalne otwarcie meetupa, chodźcie wszyscy!
Czy ktoś zaczaruje?
Zapraszamy!
Widzisz, taka wielka widownia się onieśmieliła po prostu w tym momencie.
Krzyku nie zrobi salta, próbowaliśmy na backstage'u, niestety brzuszek tutaj nie pozwala!
Za dużo piwek, za dużo!
Słuchajcie, ja nie wiem, to jest któryś kolejny meetup i za każdym razem widzieć was w takiej ilości to jest naprawdę niesamowite. Gdyby nie wy, gdyby nie twórcy, gdyby nie ambasadorzy, nie byłoby nas już wszystkich, ale nie byłoby nas tutaj także, gdyby nie organizacja, ale równocześnie wspaniali partnerzy, którzy nam pomagali w tym wszystkim. I jest z nami również Robert Piaskowski, czyli pełnomocnik prezydenta miasta Krakowa do spraw kultury, który również chciałby się z wami przywitać. Wielki hałas dla niego! I ja przekazuję mikrofon.
Dzień dobry, witajcie w Krakowie. Kto jest tutaj po raz pierwszy? Ręka do góry. Fantastycznie, to jest sala, to jest arena, która przyciąga takich ludzi jak wy na koncerty, na festiwale. Ostatnio widziałem